Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, z tej strony Krzysiek, a to jest pierwszy vlog taki, co może pomieścić torebka. Czyli zaczynamy unboxing torebki. E, dobra. Do ściągania sierści. What the fuck? Jogurt. Okulary. Kosmetyczka? No jakieś tam kobiece te rzeczy. Anti antiperspirant, szczotka. Kurde. Już się boję, co tam jest na dole. Jakiś notes. Lustereczko, bo jest przecie. Portfel. Niby mało, ale boję się już zobaczyć dalej. Jakieś lakiery, zegarek, zapalniczka, lakiery, półmetki, nie wiem. What the fuck, co to jest? Mniejsza z tym. Hmm. Biedronka. Parasol. M P cztery. Tabletki. Spinki do włosów. Krem do rąk. Nie tylko. Jakieś znów perfum. Perfum. Hmm. Playboy. Chusteczki. Mokre chusteczki. No i teraz to będzie zadziwienie. Żelazko! Cieknie z tego woda. Więc tak trochę kiepsko. I mała wichura. Chyba to wszystko będzie. A, jeszcze łyżka do zjedzenia chyba tego serka. Hmm. Tu już chyba nic nie ma więcej. Zobaczymy z przedniej kieszeni. Telefon, klucze i jakiś długopis. I to byłoby wszystko. W takiej torebce tyle rzeczy się zmieściło. Więc jeżeli się podobało, zostawicie, zostawcie lajka i nie zapomnijcie o subskrypcji kanału. Hej, hej!